Cześć! Na tym filmie pokażę, jak skopiować pilota Proxima Cloner. Jest to pilot stałokodowy pracujący na częstotliwości czterysta trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa megaherca. Ten pilot jest już wgrany do radioodbiornika i skopiuję go na nowego pilota, którego mam tutaj. Na tym nowym pilocie naciskam i przytrzymuję wybrany przycisk na około trzydzieści sekund. Dioda zgasła i teraz jak ona się zaświeci na czerwono, to wtedy puszczę ten przycisk. Puszczam przycisk i teraz naciskam na starym pilocie przycisk, który chcę skopiować. To miganie diody tutaj oznaczało, że pilot się skopiował. Sprawdzam na radioodbiorniku. Działa.